Lecimy w dwanaście osób do Włoch, jedziemy się szkolić, jedziemy się opalać. Jest jeden mały problem.
Będziemy trenować numer jeden.
Jedziemy trenować też? Jest problem, bo Julia nie ma pantenolu. Jest jeszcze jeden duży problem, o którym Julia nie wie. Julia nie ma szesnastu lat, a kupiliśmy przez przypadek dla niej bilet dla dorosłych. Musieliśmy wprowadzić fałszywą datę urodzenia. Nie wiemy, czy Julkę wpuszczą na pokład. Dojechali do Berlina i lecimy na lotnisko.
Proszę.
Ja nie chciałem. Pani Grażyna.
Losowanie robimy.
Jutro są lekcje o ósmej rano i wtedy trzeba wyjechać z hotelu gdzieś o szóstej, dlatego G przygotowuje tutaj losowanie dla naszych wspaniałych tancerzy. I zobaczymy, kto wylosuje tą wspaniałą godzinę. I idzie losowanie, proszę bardzo, pierwszy. Patryk. Wygrałem nic. Patryk nie ma ósmej. Yeah! Kamil ma ósmą. Julia, co ty na to? Idziemy do odprawy, już za chwilę. Zobaczymy, czy wszyscy przejdą. Przeszliśmy. Uff, uff. Julcia, przeszłaś. Puścili cię. Ekipa przeszła. Prawie cała, ale o nich się nie martwię. Właśnie kupiliśmy bilety na pociąg e, dla całej grupy, tylko my z Grażyną poleciliśmy i mamy dosłownie dziesięć minut, żeby zdążyć e, na pociąg, inaczej lipa. Nie dojedziemy do Florencji, więc szybko biegniemy. Mam nadzieję, że zdążymy. Lecimy szybko. Fast, fast, moi drodzy, szybko. Mamy bilety wszyscy, jak nie zdążymy, to jest lipa i przepadają. Kupiliśmy wszystkie, więc go. Jedziemy, jedziemy, tu, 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 tu. Chodźcie szybko. Masakra, jak oni się ciągną.
Ja się nie ciągnę.
No nie. Dlaczego oni idą tak wolno? Gdzie oni są? Ruszać do... Jezu, szybko! Szybko! Dobra, moi drodzy, zdążyliśmy, ale trochę ściemniałem, mamy prawie dwadzieścia minut jeszcze.
Jezus,
Ale, ale dodało to dobrej dramaturgii do filmu i będzie naprawdę mega akcja.
Jak wysłali na jakiś taki show i mnie nagrywają, ja muszę biec, jakiś taki...
Jurek dobrze grał, Jurek dobrze grał, było dobrze. Moi drodzy, podbijamy oglądalność. Dobra.
Cztery, trzy.
I zrodził się kolejny problem, bo nie wiemy, czy to jest nasz pociąg. Niestety we Włoszech się nic nie wyświetla i nie widać, czy to pociąg nasz, czy nie. Grażyna tam chodzi, próbuje cokolwiek ustalić, ale jest problem, jest problem. Nie wiem, czy wsiadać, czy nie. Lecimy, bo okazało się, że stoimy nie na tym peronie. Trzeba lecieć tam dalej, a nasz pociąg dosłownie za chwilę odjeżdża. Jak Mara, jak emocje?
Duże, duże, pani Grażyna biega.
Duże.
Nie wiem, gdzie jest.
Patrzcie!
No mamy trzy minuty, ej, serio, naprawdę. Teraz nie ściema niestety. Bez kitu tam jest nasz pociąg. A. Dawaj, para! Trzymaj pociąg! Dawaj, dawaj, Natalia! Dawaj! Trzymajcie drzwi! Szymon, trzymaj drzwi! Uff. Dawajcie, trzymamy wam drzwi!
Wypadły mu słuchawki.
Uff.
Ale wypadły mu słuchawki. Jurek bez słuchawek.
Dawajcie. Gorąco. Ale tu jest klima, na szczęście. Masakra. Ale zdążyliśmy, to najważniejsze. Gdyby ktoś nie wiedział, to we Włoszech możecie kupić golarkę sody. Możecie też kupić suszarkę sody, sody professional. siedemnasta dwadzieścia się tu spotykamy, macie czas wolny. Dasza, nie rozrabiaj.
Od pana okulary.
Tak. I brawo!
We Florencji wydarzyło się coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. Znaleźliśmy pianino, na którym można było sobie grać.